Gala XTB KSW 102 za nami, a z nami Sebastian Przybysz, który znów jest mistrzem. I chyba po takiej walce, jakiej chciałeś, żeby była o to trofeum, bo to była walka, w której każdy miał swoje momenty, a ty ich miałeś więcej, a teraz jest ten moment na świętowanie.
Tak, no cześć wszystkim, cieszę się niezmiernie, naprawdę. To była ciężka walka, bardzo ciężka. Ja od samego początku wiedziałem, że Bruno postawi mi bardzo twarde warunki, jest strasznym skurczybykiem. No ale wiedziałem, że jestem sprytniejszym zawodnikiem, cały czas wbijałem sobie do głowy swój gameplan, starałem się słuchać swojego narożnika i to działało. No, na koniec, tak na dobrą sprawę, oddałem mu jedną rundę, tą ostatnią. I nie wiem jak z drugą, bo druga też mogła pójść troszeczkę dla niego, przez to, że na koniec było trochę tego parteru. A stójka była taka, że coś tam się działo bardziej na mnie, ale nie było jeszcze takiej przewagi jak na przykład w czwartej rundzie. Cieszę się, pamiętam praktycznie całą walkę, cały przegląd, co wchodziło. Cieszę się, że byłem w stanie go dobrze oszukiwać. No i kurde, mam bardzo mocny skalp teraz w rekordzie, bo to jest gościu, który naprawdę nie jest słabym zawodnikiem, a myślę, że ja sobie na jego tle poradziłem bardzo dobrze.
No tych kulanek trochę było i tutaj też każdy miał swoje momenty. Wydaje mi się, że w czwartej rundzie, bo to było w czwartej rundzie, nie jeden zawodnik odklepałby tę technikę, a on po prostu z niej uciekł nieprzypadkowo.
Tak, w czwartej rundzie miałem... Tak, nie, no zaskoczył mnie. Znaczy, kurde, ja mam jakiegoś pecha do tych Brazylijczyków, bo to samo miałem z Martinsem, że jak obijałem go w parterze ciosami, to ja widziałem, że pierwszy cios go podłącza, drugi cios go lekko już odłącza, a trzecim wracał mi do gry znowu, nie? I miałem takie coś, bije, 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 tylko widzę pach, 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 spływa, wraca, spływa, wraca, nie? I tutaj było to samo, że ja go zacząłem bić, ja widziałem, że mu oczy uciekają, kurde, ładuje już z całej siły. Sędzia Bronder cały czas go tam poganiał, fight back, fight back i on nagle w tym momencie zaczynał się ruszać. Ja mówię takie, kurde, ty gnoju, nie? I dalej go ładuję i zaraz znowu fight back, fight back, pum, i znowu się ruszył. To mówię, dobra, mam szyję, zostawiam mi szyję, skupił się teraz na moich ciosach, próbuję gilotynę, nie? To może siąść. I czułem, że złapałem naprawdę głęboko, było fajnie i kurde, nie zaczął mi z tego spierdzielać. No mówię, jeszcze raz spróbuję tej gilotyny, bo dobrze się do niej ułożyłem. Do Leotiny, a i tak z tego wyszedł. Także no, wielki szacun, że w takim stanie, w jakim był, jeszcze był w stanie wyjść z tej techniki. No ale ostatecznie, co, no miał mnie poskręcać w parterze, a to chyba <laughs> jednak ja byłem bliżej tego poddania.
Powiedziałeś o tym narożniku i generalnie świetna współpraca między Arbim a Jakubkiem generalnie. Natomiast rozmawialiśmy tutaj z Arturem przed tym, jak przyszedłeś, że było parę takich momentów, w których sprzeczne komendy padały. Czy ty to jakkolwiek odczuwałeś?
Nie, ja nie odczuwałem, musiałbym chyba przesłuchać, w sensie obejrzeć walkę i przesłuchać tego, co tam trenerzy rozmawiali, bo w trakcie te wszystkie od nich komendy to były bardzo spójne i jeden i drugi podpowiadał mi takie rzeczy, że ja od razu wiedziałem, Co mam zrobić, bo z jednym i z drugim przerabiałem te konkretne elementy.
A czy z tego tytułu jest jakaś satysfakcja? Bo wiesz, że twoja decyzja była odbierana w środowisku różnie.
Wiem, wiem. No i pewnie dalej będzie odbierana tak na zasadzie, że WCA teraz przyfarciło, bo Grzegorz Jakubowski zrobił robotę ze mną. No ale no, nie możemy tak do tego podchodzić. Naprawdę oni bardzo dużo władowali we mnie tam energii. Sporo czasu mi Arbi z Anzorem poświęcili i dziękuję wszystkim chłopakom z WCA też za bardzo ciężkie sparingi, bo to dzięki nim, dzięki kulankom z nimi, dzięki tym wszystkim zapasom, kurde, ciężkim rundom przy ścianie, ja byłem w stanie sobie walczyć z Bruno w klinczu jak równy z równym i mimo tego, że jest silny fizycznie, to ja czułem, że kurde, ja wcale słaby nie jestem.
Wiesz co, ja miałem takie wrażenie, że bywały takie momenty, kiedy sięgałeś po ten pas, kiedy broniłeś, że cieszyłeś się w taki bardziej euforyczny sposób, a dzisiaj to było to takie stonowane. Mam rację, czy nie? Jakbyś tu przyszedł po swoje.
No, znaczy przyszedłem zdobyć ten pas, na pewno jest mój, ale kurde, no ja głęboko wierzyłem przez całe te przygotowania, że ja ten pas zdobędę i no pewnie jakbym przegrał ten pojedynek, to bym się tam rozpłakał w środku w klatce, bo to byłoby dla mnie szokiem, bo nie zakładałem totalnie takiego scenariusza, no ale poszło wszystko po mojej myśli.
Ale ja mam ogólnie wrażenie, że ten mental się u ciebie trochę zmienił, bo tak jak pamiętam, jak walczyłeś czy z Dżabrailowem, czy z Mackiem, wszyscy mówili, że nie, to spoko, na luzie. To ty tak bardzo podchodziłeś, ale nie, no oni są mocni, a tutaj na trailerze, no będzie fajnie, jak czarny pas mi będzie klepał. To jest zmiana trochę.
No jest, no ale to wiesz co, czasem tak jest, że ja powiem coś takiego, że lubimy sobie często, często żartować na sali. To trochę też tak było w trakcie nagrywek na sali, że sobie rzuciłem takim tekścikiem i nie sądziłem, że to potem <laughs> wyląduje w trailerze, ale no wylądowało. No ale fakt, że było blisko.
Był taki moment, nie pamiętam czy w pierwszej, czy w drugiej rundzie, chyba po przechwyceniu midla przewróciłeś Azevedo i druga runda.
Tak, druga runda.
I od razu pierwsza komenda, która leci z narożnika, nie ładuj się w to. I obkopywałeś nogi. Czy to była jakaś lekcja, też o tej walce z tobą rozmawiałem wcześniej przed galą z KSW 77 i z walki trzeciej z Kubą Wikłaczem?
Oczywiście, no mówię, no ja nie muszę sobie już teraz niczego na siłę udowadniać. Nie musiałem sobie udowadniać, że jestem od niego lepszy w parterze i na siłę go przewracać. Nawet chyba między trzecią a czwartą rundą zapytałem trenerów, czy mam go przewrócić. I oni mówią, nie, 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 za dobrze idzie stójka, nie, nie przewracaj go, nie przewracaj. No i wyszedłem do tej czwartej rundy i tam no, w tej czwartej go tam trochę potrafiałem. I w sumie to się dobrze sprawdziło. <laughs> Ale no nie, Powstrzymuję to, naprawdę, mam bardzo dużą już kontrolę nad sobą, bardzo, bardzo ciężko pracowałem i z trenerami, i z psychologiem sportowym. Ja już nie chcę popełniać błędów, które kiedyś popełniłem. To nie jest tak, że będę cały czas powielać te same błędy. Ja jak już raz coś spieprzę, no to zbiorę to wszystko w kupę, poprawię i następnym razem tego nie zrobię.
Biorąc pod uwagę, że Bruno miał tych trójkątów 4 w drugiej rundzie, jak znowu w drugiej rundzie próbował ci zapiąć ten trójkąt, była chwila obawy?
Nie. Szczerze nie. Naprawdę, jak wylądowaliśmy w parterze, to od razu wiedziałem, że będzie dążyć do tego. No i co? I od razu tą rękę dosyć szeroko otworzyłem. Czekałem sobie, też komendę silnorękiego słyszałem z narożnika, który mówił: spokojnie, wiesz co robić, tam przerabialiśmy to i wiesz, nie śpiesz się, bo jak się pośpieszysz, to mu oddasz miejsce. No i faktycznie, ja sobie poleżałem, poczekałem, widziałem, że on się frustrował, zaczął już tam jakieś takie młotki zadawać, żebym cokolwiek się ruszył. No i w końcu skończyłem chyba w półgardzie, z tego co pamiętam, albo nawet w gardzie i go zacząłem wypychać. Więc kurde, no ja jestem zadowolony z tego i nie czułem, żeby było duże zagrożenie tym trójkątem. A nawet jak zaczął go łapać, to ja czułem, że robiąc silnorękim w trakcie swoich przygotowań, on mnie łapał w tak, kurwa mać, ciasne trójkąty, że ja to klepałem na początku za każdym razem, to było tak nie do zniesienia, nie byłem w stanie wychodzić z tego, mimo tego, że znałem ucieczkę, nie byłem w stanie z tego wyjść. Ale cieszyła mnie jedna rzecz, że wiedziałem, że nie będzie silniejszy niż silnoręki i nie był.
Asia Jędrzejczyk powiedziała kiedyś, że odzyskanie pasa byłoby dla niej cenniejsze i bardziej znaczące niż cała ta wcześniejsza dominacja w wadze słomkowej. Jak ty mógłbyś się odnieść do tego na swoim polu?
Jest to dla mnie bardzo cenne zwycięstwo. Nie wiem, czy powiedziałbym, że cenniejsze niż wcześniej. Raczej bym powiedział, że to jest po prostu kolejny etap mojej drogi, kolejny etap mojej historii i cieszę się, że tak fajnie się został napisane. Tak fajnie został teraz napisany.
Wiesz co, czasami wydaje mi się, że prawdziwe emocje można zobaczyć na twarzy dziecka. Był dzisiaj ktoś w twoim narożniku, że ja się wzruszałem, jak patrzyłem na tego kogoś, jak reaguje przed werdyktem, jak reaguje, kiedy ten pas był zawieszany. Jeśli tego nie widziałeś, bo dużo się działo dookoła, to radziłbym ci to zobaczyć, Waneska, bo to był przepiękny obrazek.
Słuchajcie, dzisiaj jak wszedłem na halę, pokazywali mi, gdzie jest tam prezentacja i tak dalej. Jak wracałem, to spotkałem już Waneskę, bo ona na każdą moją walkę przyjeżdża. No i przyszła do mnie kochana i dała mi laurkę. Ona zawsze mi coś daje. I dostałem od niej laurkę. Jak ją przeczytałem, to naprawdę łzy mi napłynęły do oczu.
Bo to jest piękne. To jest naprawdę piękne. Ja cieszę się, że mogę trafiać do takich ludzi, cieszę się, że jestem inspiracją dla niej i cieszę się, że mogę jej dawać dobry przykład jako człowiek, jako zawodnik. I mam nadzieję, że ona w przyszłości będzie też wielką zawodniczką, bo bardzo ciężko trenuje. Jak na swój młody wiek, to naprawdę mała jest niesamowita i ma wielkie serducho i no jest super dziewczyną.
Jeszcze bym na chwilę wrócił tylko do dwóch momentów z tej walki. Mówiłeś o sile Bruno. Czy zaskoczyło cię gdzieś tam, jak nie pamiętam, która to była runda, ale kiedy cię wyniósł i gdzieś tam rzucił o ziemię, no bo to było takie trochę znikąd.
Nie, to było na koniec rundy, nie? To było ostatnie sekundy rundy i mówiąc szczerze, miałem to gdzieś, nie?
Chyba tak.
Ja te końcówki już mu tak nawet oddawałem, bo ja wiedziałem, że co mu to da, że on mnie przewróci na ostatnie 5 sekund, bo to nawet mu tego dobrze nie zapunktują, skoro całą rundę gdzieś dostawał ode mnie wcześniej ciosy. Skutecznie go trafiałem, no to jedna akcja z wyniesieniem nagle nie odwróci przebiegu całej rundy. No to mniej więcej ogarniam, jak wygląda punktowanie w MMA, no i tak końcówka mnie tam nie urabiała. I jak zaczął wynosić, to ja miałem takie nawet, a zmęcz się. I tylko broniłem się tak, żeby nie spaść łopatkami na matę, żeby mnie nie przytkało, więc tylko tak się troszeczkę skręcałem do boku. No mówię, kurde, to ja czuję się bezpiecznie.
No to jeszcze drugi moment, o który chciałem zapytać, to jak już wszyscy wyszli z klatki, zostałeś sam z tym pasem, gdzieś tam położyłeś się. Co wtedy myślałeś?
Kurwa, <laughs> zrobiłem to. To jest to, no, że zrobiłem to w końcu, no. W końcu, długo czekałem na to. Długo, bardzo długo na to czekałem.
Ja wiem, że to nie jest czas, żeby snuć plany, ale mimo wszystko najpierw czas na świętowanie, ale chcę o to zapytać. Rozumiem, że skoro jesteś mistrzem, to odkładamy pomysły super fightów, skakania do wyższej kategorii, wyzywania do walki Pudziana.
Nie no, Mariusz, czekam na ciebie. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, z Mariuszem reprezentujemy teraz jeden klub, myślę, że byłoby to bardzo ciężkie do zorganizowania. No ale nie ma co gadać, nie?
Juras też trenował w WCA.
Jeśli będzie kiedyś KSW zainteresowane taką walką, to możemy pomyśleć. To będzie też na pewno ciekawe, walka dużego z małym, Dawid kontra Goliat. No ale na ten moment trzeba by się skupić chyba na innych rzeczach. Dochodzą mnie słuchy, że w czerwcu będzie fajna gala u mnie w Trójmieście. No i ja bym bardzo chciał wystąpić w walce wieczoru, także już z tego miejsca zapowiadam się, by tam. Jeszcze nie rozmawiałem o tym z nikim z KSW, nawet z moim menadżerem, ale ja tam wjeżdżam po prostu i zapraszam wszystkich moich kibiców, żeby po prostu byli razem ze mną. Wiem, że rozniesiemy Ergo Arena.
A widzisz jakiegoś pretendenta?
Myślę, że w tym momencie chyba najbliżej będzie Zuriko.
Ale nie wiem, zobaczymy teraz, jak się potoczą na chyba ze dwa razy, czy no tak, no zobaczymy.
W sumie mieliście już walczyć.
Słuchaj, to ja zakończę tak humorystycznie, bo tak widzowie nie wiedzą, że jeszcze przed chwilą u twoich stóp był szampan. Patryk Kaczmarczyk powiedział, że jak tutaj kiedyś przyjedzie mistrz, to nawet jak on mu nie zabierze pasa, to ktoś go zabierze i on bez tego pasa z Radomia wyjedzie. No i ja się pytam, gdzie jest twój szampan?
Właśnie nie, powiem ci, że nie mam pojęcia. Przez sekundę nie patrzyłem i nie wiem, gdzie on jest, nie?
To ja ci powiem, twój menadżer go zabrał.
A, no dobra. <laughs> Przed chwilą chlapał mnie tym szampanem właśnie w szatni, więc <laughs> ma prawo, może go trzymać.
No dobrze, Sebastian, to co, gratulujemy po raz kolejny. Świetna walka to była dla nas, dla kibiców myślę też i co, i w takim razie do zobaczenia w następnej walce, która znowu na dystansie 5 rund.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną, kibicowali mi. Fajnie, że jesteście, dając dzisiaj z siebie wszystko i to nie był ostatni raz. Cieszę się, że pierwszy raz od dawna wracam z gali nie karetką, tylko normalnie wrócę transportem <laughs> KSW, więc jestem podwójnie zadowolony. Nie dość, że złoto, to jeszcze wracam normalnie do domu o własnych nogach.